Witam, Piotr Pietrzykowski, Kolter TV. W dniu dzisiejszym przedstawię Państwu nowość roku 2012 na rynku polskim, wiatrówkę Umarex XBG. Ten kompaktowy pistolet świetnie sprawdzi się podczas rekreacyjnego strzelania na świeżym powietrzu. W filmie przedstawię Państwu budowę pistoletu, opiszę najważniejsze zalety, a także pokażę wiatrówkę Umarex XBG w akcji. Zapraszam. Umarex XBG to pistolet zasilany standardową 12-gramową kapsułą CO2 i strzelający śrutem w postaci kulki stalowej w kalibrze 4,46 mm. Pistolet Umarex XBG to kompaktowa, lekka i bardzo wytrzymała konstrukcja. Umarex XBG dzięki znakomitemu wykonaniu nie ma sobie równych w swojej półce cenowej. Do zalet tego pistoletu należy zaliczyć przede wszystkim rękojeść o wyraźnych teksturowaniach, gwarantującą pewny chwyt, białą kropkę na muszce poprawiającą strzelanie po zmroku oraz bezpiecznik nastawny. Wiatrówka Umarex XBG została również wyposażona w metalowy magazynek mieszczący 19 sztuk śrutu. Mieści się on w rękojeści. Można go w bardzo prosty sposób wyciągnąć za pomocą zwalniacza magazynka. W rękojeści również montuje się w łatwy sposób kapsułę CO2. Aby ją założyć, należy otworzyć tylny chwyt pistoletu, włożyć kapsułę do środka i dokręcić śrubę do wyczuwalnego oporu. Po odbezpieczeniu pistolet gotowy jest do strzału. Przed strzelaniem jednak pamiętajmy o ochronie oczu. Jak widzimy, pistolet Umarex XBG jest wyjątkowo szybkostrzelny. To dzięki zastosowanemu systemowi Double Action Only każde ściągnięcie spustu powoduje oddanie strzału. Wszystkie te zalety wyróżniają pistolet Umarex XBG spośród innych dostępnych pistoletów na rynku w tej klasie cenowej. Stwierdzenie świetna relacja ceny do jakości jest w tym przypadku w pełni uzasadnione. Dane techniczne. Kaliber 4,46 mm. Prędkość początkowa 130 m na sekundę. Typ śrutu kulka stalowa BB. Pojemność magazynka 19 sztuk. Zasilanie 12-gramowa kapsuła CO2. Masa 400 gramów. Długość całkowita 171 mm. Podsumowując, łatwy w obsłudze pistolet Umarex XBG świetnie sprawdzi się podczas strzelania rekreacyjnego, zapewniając znakomitą zabawę.